Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Wam, jakie wytłaczanki na jajka powinniście kupić. Było sporo pytań na ten temat i chciałbym dzisiaj tą kwestię poruszyć i powiedzieć Wam takie najważniejsze informacje, jeżeli planujecie zakupić kury, chcecie kupić jakieś wytłaczanki i myślicie jakie, bo to też, słuchajcie, jest dość duża różnica. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście, gdybyście mieli jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzu, na wszystko odpowiem. Moi drodzy, wytłaczanek do jajek jest tak naprawdę bardzo dużo. Są one sprzedawane na różnych portalach ogłoszeniowych, na jakiś Allegro, OLX-ach, czy też innych miejscach, w których można właśnie sobie się zaopatrzyć. Oczywiście, jeżeli chodzi o moim zdaniem takie najlepsze źródło, to jest kupno u producenta, tam znajdziemy po prostu te wytłaczanki najtaniej. I chciałbym Wam dzisiaj mniej więcej powiedzieć, jakie są, słuchajcie, różnice i na co należy zwracać uwagę przy wyborze. Już nie przedłużając, zaczynajmy odcinek. Mamy, słuchajcie, tych wytłaczanek różnych bardzo dużo. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o strukturę wykonania, to mamy albo właśnie jakieś styropianowe, albo papierowe, zdarzają się też plastikowe. Plastikowych, jeżeli chodzi o jakikolwiek przewóz, średnio Wam polecam. Jeżeli ktoś planuje, wydaje mi się, moim zdaniem najlepsze są właśnie wytłaczanki papierowe. Wytłaczanki papierowe są bardzo dobre w transporcie, bardzo dobrze się układają w kartony i tak dalej, także je polecam. Zwróćcie tylko uwagę na wielkość tych wytłaczanek. Oczywiście, jeżeli będziecie kupowali na przykład wytłaczankę, wezmę jakąś losową z własnym brandem, no to tak, tu będziemy mieli logo, będziemy mieli podane informacje producenta, tutaj też to, co będziemy chcieli. Oczywiście tą etykietę już sobie sami wybieramy, jaką byśmy ją chcieli mieć. Oczywiście wytłaczanki najczęściej są na 10 jajek, z takimi się spotkamy. Oczywiście mogą być, też Wam pokażę, tutaj mamy na 6 jajek. Tutaj mamy o też jakieś, tu mamy chyba na 15 jajek, jakaś plastikowa, tak jak mówię, one są dość mało trwałe, więc ich nie polecam i są też najtańsze, ale tutaj ceną bym się tak nie sugerował. Tutaj właśnie mamy też na 15, o, a tutaj mamy na 8. I mniej więcej takie najczęściej występują, czyli głównie występują na 10, czasami na 15 się spotkacie, takie szóstki. Zdarzają się w sklepach, ale dość rzadko, ponieważ najczęściej kupujemy właśnie takie dziesiątki. Na targach, bazarach możemy znaleźć jakieś dwudziestki, trzydziestki, ale właśnie takie jak tutaj widzicie, one będą głównie właśnie te papierowe, one są robione z takiej masy papierowej i też są dobre w transporcie. Ale no takich w sklepie nie znajdziemy, takie bardziej właśnie na jakichś giełdach, targach, bazarach, w takich miejscach takie wytłaczanki znajdziemy.
Teraz tak, dlaczego, słuchajcie, te, a nie inne i na co należy zwracać uwagę? Jeżeli mamy jajka od swoich kurek i te jajka bezpośrednio pakujemy do takich pudełek, to pamiętajcie, że nie musicie tych jajek chować do lodówki, bo to nie są jajka, które były kupione w sklepie, tylko to są jajka, które bezpośrednio zniosły wasze kury i one mają 1-2 dni i spokojnie te 2-3 tygodnie mogą sobie tak w tych wytłaczankach zostać, nic im się nie stanie. Średnio się mówi, że to jest 21 dni, ale weźcie pod uwagę, że producent, który pakuje takie jajka do wytłaczanek, a wy je potem kupujecie w sklepie czy gdziekolwiek, bo na przykład nie macie jeszcze swoich kur i od nich jajek, no to po prostu musimy pamiętać, że one leżą często u producenta, potem jeszcze w jakiejś hurtowni, potem są dystrybuowane do sklepu i w tym sklepie też jeszcze trochę leżą. Dlatego no, ważne jest to, żebyśmy po prostu zdali sobie z tego sprawę, że takie sytuacje mogą się wydarzyć, to znaczy musimy, jeżeli chcemy, to jajeczka najlepiej by było nawet trzymać nie w lodówce, ale w jakimś chłodnym miejscu. Teraz się zrobiło ciepło, więc warto o tym wspomnieć. Plus jest jeszcze też taki, że możemy pakować jedna w drugiej i po prostu zajmuje to wtedy sporo mniej miejsca, gdzie z takimi styropianowymi jest to trudniejsze w zrobieniu. Oczywiście te styropianowe też są trochę tańsze, najdroższe są właśnie takie, ale to też w zależności różnica jest bardzo duża, też uważajcie na pośredników, bo możecie bardzo dużo przepłacić. O, ja Wam pokażę taką paczkę przykładową takich wytłaczanek, zobaczcie. To jest w słupku 400 sztuk, w jednym słupku jest 100, jest 400 sztuk, już trochę zostało zebranych, więc mniej więcej tak to wygląda. W zależności możemy kupować, słuchajcie, już po 70-80 groszy spokojnie takie wytłaczanki. Sporo ludzi to pali, sporo ludzi to wyrzuca, czasami na różnych grupach na Facebooku można znaleźć też, że ktoś odda, czy tam za coś można otrzymać takie wytłaczanki, więc jak najbardziej, jeżeli macie taką możliwość, to kupujcie, bo warto, tylko oczywiście też trzeba zwracać uwagę przede wszystkim na cenę, jaka ona będzie. Więc tutaj mamy informację, słuchajcie, jeżeli chodzi o wytłaczanki, z tych ważniejszych informacji chyba Wam powiedziałem wszystko. To, co jeszcze mogę powiedzieć a propos na przykład jakichś kartonów czy czegokolwiek, to biorąc jakiś przykładowy karton, do tego kartonu, słuchajcie, jesteśmy w stanie zapakować po 6 na warstwie, więc tu wchodzą 3 warstwy, a nawet 4 po 6, więc mamy 6, 12, 18, a czasami mamy 24 paczki, czyli 240 jajek nawet możemy mieć w takim kartonie. Fajnie się to układa, więc jak najbardziej takie kartony, czy to po bananach właśnie, do przewozu jajek są spoko. Jak się zastanawiacie, jak te jajka przewozić, to właśnie w taki sposób. Jeżeli kładziemy jajka, układamy na paletce, tu wchodzi 30. Zwróćcie uwagę na to, że najpierw, jeżeli paletki są luźno bez jajek, to wkładamy w ten sposób. Natomiast jeżeli będą z jajkami, to wtedy wkładamy odwrotnie, ale to już każdy sobie sprawdzi, jak będzie miał u siebie takie.
Co jeszcze, moi drodzy? Bardzo ważna rzecz dotycząca rozmiarów. Też oczywiście jajka mają swoje rozmiary i też jeżeli powiecie komuś, że chcecie uniwersalne, a macie młode kury i to będą bardzo malutkie jajeczka, to po prostu one będą tam luźno w tej wytłaczance latały i warto by było wtedy zadbać o to, żeby mimo wszystko ta wytłaczanka była trochę bardziej, no po prostu lepszego wymiaru, czyli albo M, wtedy to jajeczko będzie trochę większe, albo L jeszcze większe lub XL, to jajko będzie duże średnio. Jeżeli chcecie taką uniwersalną, to ja polecam M-kę, taką większą, ewentualnie L-kę, tam wszystkie jajka spokojnie powinny wejść. Też kury, które niosą jajka w rozmiarze XL, nie ma ich za dużo, a jeżeli macie tylko takie kury, no to wtedy wiecie, co kupować. Oczywiście też w zależności od wielkości, jeżeli to nie będzie uniwersalna wytłaczanka, tylko ta duża, no to wtedy zapłacimy za nią trochę więcej. Mówi się na to, słuchajcie, wytłaczanki do jajek, jakieś pudełka do jajek, no różnie, naprawdę różnie, natomiast każdy, kto jest w branży, wie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek kolory czy cokolwiek, to też się tym nie sugerujcie, jest to po prostu robione przez producenta jako brand, jako logo, jako marka, więc tutaj też no, nie ma co o tym myśleć. Najczęściej jak będziecie kupowali, czy to pod markę własną, czy w ogóle na sprzedaż, to będą właśnie jednorodne wytłaczanki, tak jak tutaj widzicie, jednego koloru i na przykład będzie na nich napisane, nie wiem, jajka wiejskie czy cokolwiek, a w środku będzie puste. Szczególnie tak robimy, kiedy mamy jakiś rolniczy handel detaliczny albo sprzedaż bezpośrednią, wtedy właśnie coś takiego kupujemy po to, żeby można było swobodnie sobie handlować. No i łatwiej też klientowi w takich dziesiątkach sprzedawać, a nie w trzydziestkach, czy też tam ładować 10 czy 20 jajek, bo po prostu jest to niewygodne. Także na dzisiaj tyle. Prośba oczywiście o łapeczkę w górę i subskrypcję. Odcinek, słuchajcie, może pomóc wielu ludziom, więc warto by było go gdzieś tam promować. Na dzisiaj tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.